Cześć, witamy w programie Przedszkolak na szóstkę. Ja jestem Mateusz, jestem fizjotrenerem.
Jestem Jagoda, jestem fizjoterapeutką i chcielibyśmy opowiedzieć o parametrze, jakim jest siła wytrzymałość mięśniowa oraz pokazać prosty test, jak sprawdzić ją u Waszego dziecka.
A do czego właściwie potrzebna jest siła i wytrzymałość?
Siła jest miarą pokonywanego oporu przez nasze mięśnie. Dziecko w swoim życiu spotka wiele takich oporów, na przykład noszenie ciężkiego plecaka.
No właśnie, ciężkiego plecaka albo długotrwałe siedzenie na lekcjach. I to też jest siła zewnętrzna, jaką dziecko musi pokonać, czyli prosta pozycja w pozycji siedzącej.
Silne mięśnie zapewnią stabilizację tułowia i sprawią, że dziecko będzie miało mniejszą szansę nabycia kolejnych wad postawy. A jakie są najczęstsze wady postawy wśród dzieci?
Najczęstsze wady postawy to na pewno skolioza, hiperlordoza i hiperkifoza.
Czyli tak zwane plecy okrągłe.
Dokładnie. No dobrze, ale jak przeprowadzić ten test w warunkach domowych bądź na siłowni?
Wystarczy nam drążek na siłowni zewnętrznej, na sali gimnastycznej lub w domu, dowolny podest lub krzesło, tak żeby dziecko mogło z niego wejść i przebrać pozycję, oraz stoper lub nasz telefon mierzący czas do 0,1 sekundy.
To jest dosyć istotne, żeby dziecko mogło swobodnie przybrać pozycję, w której będziemy mierzyć czas, dlatego że znacząco może to wpłynąć na nasz pomiar. No to teraz może pokażę, jak powinien test zostać przeprowadzony. Co jest istotne, to palce powinny być z przodu, więc test przeprowadzony jest w nachwycie, a głowa powinna znajdować się ponad drążkiem. Czas mierzymy do momentu, w którym dziecko jest nad drążkiem do wysokości oczu.
Dziecko powinno swobodnie przybrać pozycję.
Tak, i co jest bardzo istotne, tutaj 10% ankietowanych nie było w stanie w ogóle ukończyć testu. Tak więc te normy są dosyć rygorystyczne, bo o ile pamiętam, na 100 punktów to było...
78,1 sekundy dla chłopców i dla dziewczyn 64,6 sekundy, czyli dosyć dużo.
No ja bym na pewno nie dał rady tyle się utrzymać.
Jeśli chodzi o 50 punktów, czyli środek stawki, dla chłopców jest to 6,6 sekundy, dla dziewczyn 5,9 sekundy, czyli troszeczkę poniżej 6 sekund pozostania w tej pozycji.
To może wydawać się abstrakcyjne, ale też nie zapominajmy, że nie możemy tego przenosić na nas dorosłych. Dzieci mają stosunkowo więcej siły do własnej masy, a przynajmniej powinny mieć. I właśnie tutaj chcemy to przetestować. Także zapraszamy do zapoznania się z tabelami i miłego pomiaru.